Zanim nasza chwila minie, zabierz swój czerwony róż, zalany winem bukiet, który ci kupiłem, stój, chociaż na chwilę. Nie znam żadnych twoich dróg, w których się zgubiłem. Człowiek zabił wiele snów i ciągle pije. Pieniądz topił się jak lód, więc ledwo żyje. Było wiele takich krótkich ról, świat z tego słynie. Jak za bardzo chciałbyś zmierzyć ból, twój czas przeminie. Nie ma tu skróconych dróg, znajdziesz tylko windę. Oddasz dobre serce komuś, zrobi tobie krzywdę. Minie każde szczęście, jak masz miękkie serce, no to pomyliłeś miejsce. Ja wiedziałem, że tak będzie. Śnieg pada jak lek, trzeba zjeść, zrobić test. Jebać stres, M D M, a wziąłem pół. To nie lek, tonę gdzieś, daleko w chuj. Nie ma chmur, tylko mód i tylko śnieg. Pada jak lek, trzeba zjeść, zrobić test. Jebać stres, M D M, a wziąłem pół. To nie lek, tonę gdzieś, daleko w chuj. Nie ma chmur, tylko mód i pada śnieg. I znowu stres, gonić znów ciebie chcę. Ciebie w tle słyszę znów, jak wołasz mnie. Michel, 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 Michel.